Tesla po raz kolejny robi to, co potrafi najlepiej – szokuje rynek. Akcje spółki ustanowiły nowy historyczny szczyt. I to w momencie, gdy sprzedaż spada, marże są pod presją, a wyniki finansowe są wyraźnie słabsze niż jeszcze rok temu. Dlaczego więc rynek pompuje wycenę Tesli, jakby problemów nie było? Odpowiedź kryje się nie w bieżących wynikach, ale w długoterminowej wizji Elona Muska. Witaj na kanale FinSense, gdzie tłumaczę, co naprawdę dzieje się na rynku. Zapraszam do oglądania. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na tym kanale, skomentowania i ocenienia filmu. To pomoże mi się rozwijać. Dzięki. Zrozumienie dzisiejszej wyceny Tesli wymaga spojrzenia na liczby, które jeszcze niedawno wydawały się nierealne. dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku akcje Tesli osiągnęły swój absolutny szczyt, dobijając w trakcie sesji do poziomu czterysta dziewięćdziesiąt osiem dolarów i osiemdziesiąt trzy centy. To był moment, w którym Tesla oficjalnie potwierdziła swoją siłę, ale ten rajd nie zaczął się wczoraj. Żeby poczuć tę skalę, musimy cofnąć się do listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tuż po zwycięstwie Donalda Trumpa rynek oszalał na punkcie spółek Elona Muska. W zaledwie kilka tygodni kurs wystrzelił o blisko siedemdziesiąt procent. Dlaczego? Inwestorzy kupowali nie tylko samochody, ale przede wszystkim wpływy. Bliska relacja Muska z prezydentem elektem i jego rola w nowej administracji zapowiadały erę przyjaznych regulacji. A wisienką na torcie był grudniowy wyrok sądu w Delaware, który ostatecznie przywrócił gigantyczny pakiet wynagrodzeń Muska, usuwając ostatnią niepewność prawną wokół firmy. To właśnie ta mieszanka polityki wygranych bitew sądowych i wizji Robotaxi wypchnęła Teslę na poziomy, o których tradycyjna motoryzacja może tylko pomarzyć. Na pierwszy rzut oka Tesla wciąż wygląda jak spółka wzrostowa. Jednak gdy zajrzymy głębiej w fundamenty, obraz przestaje być tak jednoznaczny. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był dla Tesli trudny. Spadające marże, agresywna wojna cenowa, szczególnie w Chinach, rosnąca konkurencja i wyraźne spowolnienie wzrostu sprzedaży sprawiły, że narracja hiperwzrostu zaczęła się kruszyć. Wielu inwestorów liczyło, że dwa tysiące dwudziesty piąty rok przyniesie odbicie. Wyniki z dwa tysiące dwudziestego piątego roku tylko częściowo spełniły te oczekiwania. Owszem, Tesla pozostała rentowna, a przychody utrzymały się na wysokim poziomie. Jednak tempo wzrostu było wyraźnie niższe niż w latach, do których spółka przyzwyczaiła inwestorów. Sprzedaż samochodów rosła wolno, a w niektórych regionach była wręcz płaska. Marże brutto, mimo lekkiej stabilizacji w trakcie roku, pozostały znacząco poniżej historycznych szczytów. Strategia obniżek cen pomogła utrzymać wolumen, ale odbyło się to kosztem rentowności. Segment automotive przestał być maszyną do generowania dynamicznego wzrostu zysków, a coraz bardziej przypomina dojrzały, konkurencyjny biznes. I właśnie tutaj pojawia się kluczowy problem. Jeśli spojrzymy na Teslę wyłącznie jak na producenta samochodów, obecna wycena staje się niezwykle trudna do obrony. Dlatego prawdziwe pytanie nie brzmi dziś, czy Tesla sprzeda wystarczająco dużo aut, tylko czy Tesla ma coś więcej niż tylko samochody? I właśnie tutaj dochodzimy do momentu, który dla wielu inwestorów jest kluczowy. Tesla nie jest dziś wyceniana jak producent samochodów. Gdyby była, jej kapitalizacja nie miałaby prawa być nawet zbliżona do obecnych poziomów.
Rynek widzi w Tesli coś zupełnie innego. Tesla jest wyceniana jak platforma technologiczna, która wykorzystuje samochody jako nośnik danych, sztucznej inteligencji i oprogramowania. A to ogromna różnica. Każda Tesla na drodze to w praktyce jeżdżący komputer. Samochód, który nie tylko porusza się z punktu A do punktu B, ale nieustannie zbiera dane o ruchu drogowym, zachowaniu kierowców, pieszych, znakach, światłach, pogodzie. Te dane trafiają do systemów Tesli i uczą algorytmy sztucznej inteligencji. I tu pojawia się przewaga, której konkurencja nie jest w stanie łatwo skopiować. Tesla ma miliony pojazdów jeżdżących po całym świecie i generujących gigantyczne ilości danych w czasie rzeczywistym. Żaden inny producent samochodów nie dysponuje czymś podobnym na taką skalę. Dzięki temu Full Self-Driving nie jest tylko funkcją w samochodzie. To projekt A I, który uczy się szybciej niż jakikolwiek inny system autonomicznej jazdy na świecie. Tesla nie sprzedaje więc wyłącznie samochodów. Sprzedaje oprogramowanie. F S D to produkt subskrypcyjny, który może w przyszłości generować powtarzalne, bardzo wysokomarżowe przychody. Jedna aktualizacja może zwiększyć wartość całej floty bez konieczności produkowania choćby jednego nowego auta. To dokładnie ten model, który znamy z największych firm technologicznych. Hardware jest tylko punktem wejścia. Prawdziwa wartość leży w software i danych. Autonomiczna jazda to tylko pierwszy etap. Ten sam mózg, który uczy się prowadzić samochód, będzie wykorzystywany w Robotaxi, w robotach humanoidalnych Optimus i w kolejnych produktach, których jeszcze nawet nie znamy. Jeśli autonomiczna jazda jest fundamentem Tesli, to Robotaxi i Optimus są jej celem ostatecznym. To tutaj rozgrywa się gra o miliardy dolarów i przyszłość transportu. Zacznijmy od Robotaxi. Tesla nie chce już tylko sprzedawać samochodów. Chce stworzyć globalną, autonomiczną sieć transportową. Wyobraź sobie auto, które samo odbiera pasażera, zawozi go do celu i natychmiast jedzie po kolejnego klienta. Bez kierowcy, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Pilotaż rusza w Austin w Teksasie na niewielkiej flocie modelu Y, ale to tylko poligon doświadczalny. Prawdziwa rewolucja zacznie się, gdy każda Tesla na świecie będzie mogła stać się częścią tej sieci. Twój samochód, zamiast stać dziewięćdziesiąt pięć procent czasu pod domem, zacznie na ciebie zarabiać. Auto przestaje być kosztem, a staje się aktywem generującym dochód. To model biznesowy Ubera czy Airbnb, ale bez kosztów pracy i z ogromną marżą. Ale Tesla idzie o krok dalej. Skoro samochód potrafi samodzielnie nawigować w ruchu ulicznym, to dlaczego nie miałby tego robić robot humanoidalny? Tu wchodzi Optimus. To nie jest zabawka, ale próba stworzenia uniwersalnego pracownika do fabryk, magazynów, a w przyszłości do naszych domów. Kluczem jest jeden mózg. Tesla nie buduje osobnych systemów dla aut i robotów. Buduje jedną platformę A I, która uczy się świata fizycznego, widzenia, planowania ruchu i reagowania na otoczenie. Jeśli ten mózg potrafi bezpiecznie prowadzić auto, to z czasem nauczy się gotować, sprzątać czy pomagać starszym.
Elon Musk uważa, że Optimus może być największym produktem w historii firmy. Rynek jest gigantyczny, społeczeństwa się starzeją, a rąk do pracy brakuje. Robot, który nie choruje i pracuje non-stop, to nowa rewolucja przemysłowa. Właśnie dlatego inwestorzy patrzą na Teslę inaczej niż na Forda czy Toyotę. Tu nie chodzi o nową wersję nadwozia, ale o zmianę działania gospodarki. Oczywiście to wciąż przyszłość. Barierą mogą być regulacje prawne lub opór społeczeństwa. To największe ryzyko. Jeśli Robotaxi i Optimus zawiodą, cała narracja Tesli pęknie jak bańka. Ale jeśli się uda, Tesla stanie się najważniejszą firmą dwudziestego pierwszego wieku. W całej dyskusji o samochodach, autonomii i robotach łatwo zapomnieć o jednym fakcie. Tesla to także firma energetyczna. I dla wielu inwestorów to właśnie ten segment może w przyszłości stać się jednym z najbardziej stabilnych filarów całego biznesu. Świat energetyki przechodzi dziś ogromną transformację. Coraz więcej energii pochodzi z odnawialnych źródeł, paneli słonecznych i turbin wiatrowych. Problem polega na tym, że słońce nie świeci zawsze, a wiatr nie wieje bez przerwy. Sieci energetyczne potrzebują więc czegoś, co zrównoważy te wahania. I tym czymś są magazyny energii. Tesla od lat rozwija rozwiązania do magazynowania energii na różnych poziomach. Powerwall to system dla domów jednorodzinnych, który pozwala gromadzić energię i wykorzystywać ją wtedy, gdy jest najbardziej potrzebna. Megapack to z kolei ogromne magazyny energii dla elektrowni, miast i całych regionów. Niedawno Tesla zaprezentowała także Megablock, gotowy, modułowy system magazynowania energii, który można zainstalować w zaledwie kilkanaście dni. To ogromna przewaga w świecie, w którym projekty infrastrukturalne często trwają latami. I właśnie dlatego ten segment rośnie tak szybko. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku biznes energetyczny Tesli notuje rekordowe wyniki. Rządy, samorządy i firmy energetyczne na całym świecie inwestują miliardy dolarów w stabilizację sieci i bezpieczeństwo energetyczne. Magazynowanie energii przestaje być dodatkiem, staje się koniecznością. Co ważne, energetyka Tesli nie jest oparta na jednorazowej sprzedaży. To długoterminowe kontrakty, serwis, integracja z siecią i coraz większy udział oprogramowania w zarządzaniu energią. To oznacza powtarzalne i przewidywalne przychody. Coś, czego bardzo brakuje w cyklicznym biznesie samochodowym. Dlatego dla wielu inwestorów segment energetyczny Tesli pełni rolę stabilizatora. Może nie generuje takiego szumu medialnego jak Robotaxi czy Optimus, ale w długim terminie może być jednym z najbardziej solidnych elementów całej układanki. Po całej tej futurystycznej wizji czas zejść na ziemię. Bo Tesla, mimo ogromnych ambicji, stoi dziś przed bardzo realnymi zagrożeniami. I każdy inwestor powinien je jasno widzieć. Pierwsze ryzyko to konkurencja. Rynek samochodów elektrycznych przestał być niszą. Do gry weszli niemal wszyscy, od tradycyjnych producentów po agresywnych graczy z Chin.
B Y D rośnie w tempie, którego Tesla jeszcze kilka lat temu nie znała. W Europie i w Azji chińskie marki oferują tańsze auta, często zbliżone technologicznie. To wywiera presję na ceny, a co za tym idzie, na marżę Tesli. Drugie ryzyko to spowolnienie popytu. Elektryki nie sprzedają się dziś tak łatwo jak w latach boomu. Wysokie stopy procentowe, drogie kredyty i niepewność gospodarcza sprawiają, że konsumenci odkładają duże zakupy. Tesla była zmuszona do obniżek cen, a to bezpośrednio uderza w rentowność. Trzecie ryzyko to regulacje i prawo. Autonomiczna jazda brzmi jak przyszłość, ale prawo nie nadąża za technologią. Każdy wypadek, każda kontrowersja związana z F S D może wywołać reakcję regulatorów i opóźnić wdrożenie systemu o lata. A im dłużej to potrwa, tym bardziej rynek zacznie kwestionować wycenę Tesli. Czwarte ryzyko to uzależnienie narracji od jednej osoby. Elon Musk jest twarzą Tesli, jej największym atutem, ale i największym źródłem niepewności. Jego wypowiedzi, konflikty, decyzje biznesowe i polityczne potrafią wstrząsnąć kursem akcji w ciągu jednego dnia. Dla części inwestorów to inspiracja, dla innych poważne ryzyko zarządcze. Piąte ryzyko to technologiczna niepewność. Robotaxi, F S D bez nadzoru, Optimus. Wszystko to wciąż jest w fazie rozwoju. Działa w kontrolowanych warunkach, ale skala masowa to zupełnie inny poziom trudności. Jeśli technologia okaże się bardziej złożona, droższa lub wolniejsza we wdrażaniu niż zakłada Tesla, rynek może stracić cierpliwość. I wreszcie najważniejsze ryzyko – wycena oparta na przyszłości. Dzisiejsza cena akcji Tesli zawiera w sobie ogromną wiarę w to, co dopiero ma się wydarzyć. Jeśli te obietnice się zrealizują, inwestorzy będą zwycięzcami. Ale jeśli choć jeden z kluczowych filarów zawiedzie, korekta może być brutalna. Dlatego Tesla nie jest spółką dla każdego. To nie jest spokojna inwestycja dywidendowa. To zakład na to, że Elon Musk i jego zespół dowiozą jedne z najtrudniejszych projektów technologicznych naszych czasów. I właśnie dlatego Tesla budzi tak skrajne emocje. Jedni widzą w niej przyszłego lidera świata technologii. Inni widzą bańkę napompowaną obietnicami. Prawda jak zawsze leży gdzieś po środku, ale droga do niej może być bardzo wyboista. A ty co sądzisz na ten temat? Daj znać w komentarzu. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj kanał FinSense, aby być na bieżąco. To tyle na dzisiaj. Cześć!